Siemaneczko. Dzisiaj chciałbym Wam e, fajne miejsce pokazać. Chodzi o bezpieczeństwo w kamperze. E, jadę zrobić przegląd gazowy całej instalacji, e, jaką mam w kamperze. E, mało jest takich punktów w Polsce. Na pewno każdy serwis i salon, który sprzedaje e, kampery, to robi, ale nawet nie dowiadywałem się, ile to kosztuje, bo pewnie parę stówek. Ja bym musiał jechać najbliżej do Poznania, to jakieś dwieście kilometrów w jedną, w drugą, czyli cały dzień bym musiał zmarnować. A że mieszkam przy granicy, to powiem Wam, że po niemieckiej stronie jest taka mała firma, która zajmuje się wszystkim, co, co jest związane z gazem. Nazywa się Klein Gas. Powiem Wam, że do tej firmy z domu mam jakieś dziesięć minut, to jest zaraz za granicą jakieś sześć siedem kilometrów. Także dzisiaj jest, mam termin, ponieważ skończył mi się ten tak zwany T I F, czyli przegląd gazowy, i jadę to zrobić. <clears throat> Muszę zostawić kampera na cały dzień, więc mam godzinę w pół do siódmą rano. Na siódmą jadę zostawić, tam nie wiem co tam, jak to się odbywa, ale kamper musi być z sześć siedem godzin i sprawdzę całą instalację. Po południu odbiorę kampera z nowym T I F-em na kolejne dwa lata. Będę mógł spokojnie podróżować, a nie wiem, czy wiecie, na niektórych kempingach, znaczy na większości kempingach gdzieś tam w Europie potrafią sprawdzić, czy mamy ten przegląd gazowy i to może zaważyć nad tym, czy wjedziecie na ten kemping, czy nie. Po, powiem Wam tak, byłem ostatni raz tam dwa lata temu, czyli zaraz po tym, rok po tym, jak kupiłem kampera. Dowiedziałem się o tym punkcie i nie miałem tej książki gazowej. Także jeżeli nie macie tej książeczki, nie macie w ogóle nic i chcielibyście od zera wystartować z tym przeglądem, nie ma problemu, przyjeżdżacie, ten, ta firma wystawia Wam taki Prüfbescheinigung i tutaj macie, zapisuje wszystkie dane, jakie auto, jaka zabudowa, jakie macie gazbanki czy butle, w jakiej ilości i tak dalej. I z tym już to jest taki jakby dowód do tej instalacji gazowej. I z tym już co dwa lata przyjeżdżacie, instalacja jest sprawdzana i podbijana w tej książce. I ta książka jest właśnie po to, jeżeli ktoś Was poprosi na kempingu o to, czy macie ważny T I F instalacji gazowej, pokazujecie to i wjeżdżacie. Ja pierwszym razem bez tej książki płaciłem pięćdziesiąt chyba pięć euro, ponieważ musiałem to wyrobić. Dzisiaj powinno to kosztować jakieś trzydzieści euro, ale to Wam powiem, jak odbiorę kampera, jak to będzie, jak to wyglądało cenowo. Więc ja już tam lecę. Przegląd gazowy jest ważny, nawet dla samego siebie. Śpimy w tych kamperach, więc spędzamy dużo czasu, więc śpijmy bezpiecznie.
Nic, lecę. Pokażę Wam zaraz to miejsce, gdzie ta firma się znajduje. To jest bardzo taka mała firma na takiej niemieckiej, można powiedzieć, wiosce. Dodam też adres i całą nazwę, jeżeli byście chcieli skorzystać gdzieś przejazdem, czy nawet specjalnie przyjechać tutaj, to, to można się umówić. Jeżeli byście potrzebowali pomocy, piszcie w komentarzach. Ja mieszkam niedaleko, mogę podjechać, Was umówić i Wam pomóc z tym przeglądem. Więc lecę, lecę przez granicę, a że mamy kontrolę, to może być różnie. Dwójka i gaz do dechy. Zobaczcie, zbliżamy się do granicy. Już widać kontrolę polskich pograniczników. Tak to wygląda w tych czasach. To Wam przy okazji pokażę, jadąc na ten przegląd gazowy. Bo z tego miejsca, jak tylko przejadę granicę, to naprawdę mam no już niecałe dziesięć minut jazdy. Więc przejeżdżamy Nysa, już jestem w Niemczech, w kolebce karawaningu. Dlatego też e, może ten przegląd gazowy nie kosztuje nie wiadomo ile, chociaż muszę się upewnić, ile kosztuje e, w Polsce. E, ale trzydzieści euro to nie jest jakiś pieniądz na dwa lata. Z tyłu dostajecie taką naklejkę na zderzak, która e, wskazuje datę końca przeglądu, więc nawet nie trzeba pokazywać nieraz tej żółtej książeczki, bo to widać, do kiedy macie. No i jeżeli nie robiliście tego nigdy, to też się nie bójcie, bo można sobie wyrobić, tak jak wam mówiłem, ten, ten gaz cały Bescheinigung i normalnie sobie fajnie jeździć bezpiecznie i się nie bać, czy tam gaz się ulatnia, czy nie ulatnia, czy coś mamy jakąś partyzantkę zrobioną. Lepiej mieć wszystko od A do Z. A tym bardziej z gazem. Wiecie, że to jest to jest tylko, można powiedzieć, iskra i nie ma kampera, jeżeli coś nie gra z gazem. No nic, lecimy, lecimy, lecimy. Daję gazu, lecę do, do gazu. Już dojeżdżamy na miejsce, po prawej stronie widzicie, nawet stoi baner Gas-Klein. To jest ta mała firma. Oni mają uprawnienia do właśnie e, kamperów i nie tylko, zajmują się gazem. Tutaj ma być na siódmą, więc jestem. Zostawiam kampera w tym miejscu, tak mi tutaj szef kazał.
No i później Wam powiem, jak odbiorę kampera, ile to trwało, ile kosztowało. Słuchajcie, właśnie odbieram kampera. T I F gazowy już mam zrobiony. Zobaczcie, tak wygląda nalepka do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Mam T I F. I można bezpiecznie kamperować. Więc skakujemy i jadę do domku. A powiem Wam jeszcze, e, tak. Dwa lata temu ten przegląd kosztował trzydzieści euro, ale musiałem zrobić tą książeczkę, no to zapłaciłem pięćdziesiąt pięć. E, a teraz, e, kosztował czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt euro taki przegląd. Ale robiłem rozeznanie i powiem Wam, że w Polsce, e, kosztuje, cen, ceny kształtują się od, e, dwustu pięćdziesięciu do nawet sześciuset, e, złotych, e, za przegląd gazowy w kamperze, przegląd instalacji gazowej. No a tutaj ja powiem Wam, że w przyszłym roku widzę, że ta mała firma będzie miała sto lat, e, działalności, tradycji, więc, e, też to coś mówi. Na pewno dobrze to sprawdzili, tyle lat na rynku, dobra reklama, e, więc ja jestem zadowolony, przegląd mam. Dodam jeszcze raz, że jeżeli chcielibyście tutaj przyjechać gdzieś po drodze, macie blisko, e, adres Wam pasuje, e, boicie się bariery językowej, piszcie w komentarzach, odzywajcie się na Instagramie, pomogę, umówię Was, e, więc to na pewno, e, jest do zrobienia. Na tą chwilę dziękuję. <clears throat> Mam nadzieję, że pomogłem wielu z wam, z Was. E, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I no i w drogę. Do zobaczenia gdzieś tam na kempingach i na dziko. Trzymajcie się. Hej.